Znajdujemy się na premierze filmu Po prostu przyjaźń. Czym ta komedia różni się od innych?
Że my tu gramy. To po pierwsze. Po drugie, że jest to... A nie? Wątpi pan? No właśnie. Nie, ale teraz całkiem serio. To jest to opowieść, jest to film składający się z kilku wątków i każdy wątek traktuje o przyjaźni, czyli są to różne odcienie przyjaźni, różne problemy przyjaźni. I myślę, że to jest ciekawe w tym, bo jeszcze chyba nie było takiego filmu, który by traktował właśnie o tym problemie, o tym zagadnieniu. No i my z Piotrkiem Stramowskim i z Kasią Dąbrowską mamy taki trójkąt, w którym to, no krótko powiem, moja postać, przyjaciel Kamila, którego gra właśnie Piotrek Stramowski, przyjaciele najlepsi. On miał żonę, od roku już nie są razem, rozwiedli się, no ale ja się w niej zakochałem, ona we mnie, ze wzajemnością. W związku z tym jest ten problem. Ja mam ten problem, żeby powiedzieć, nie stracić przyjaciela i nie stracić tej miłości, która się zaczęła, do jakiegoś czasu trwa.